Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z racji tego, że w konkursie mikołajkowym wzięło udział tak dużo osób, postanowiłem, że zrobię dla was kolejny konkurs. Tym razem do wygrania nie będą karty, a saszetki. Do wygrania będą 3 saszetki z Ekstraklasy 12-13, 3 saszetki z Ekstraklasy 14-15, 4 saszetki z Euro 2012 i uwaga, uwaga, 2 saszetki z Drogi do Brazylii. Bardzo rzadkie saszetki, także jest to już rarytas. No i moi drodzy, jeszcze 2 saszetki z Champions League 11-12, też bardzo rzadkie saszetki, także jest to rarytas. Także moi drodzy, do wygrania jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 saszetek, w tym kilka rarytasów, także to jest nagroda dla zwycięzcy. Natomiast jeżeli zajdzie taka konieczność, to zrobię też nagrody pocieszenia. Mam tu jeszcze saszetki z Ekstraklasy 12-13, z 14-15 też mam Euro 2012, także będą nagrody pocieszenia, jeżeli będzie taka konieczność. No a teraz co jest tematem konkursu? Tematem konkursu jest Euro 2016, a właściwie to losowanie. Postanowiłem zrobić taki konkurs, w którym to zadam Wam pytanie, z kim Polska zagra w grupie na Euro 2016. Losowanie będzie jutro w sobotę o 18, także do tej godziny macie czas. No a teraz Wam wyjaśnię zasady. No, żeby wziąć udział w tym konkursie, dobrze byłoby, żebyście zostawili lajka, ale nie jest to konieczne. A teraz najważniejsze, w komentarzu pod tym filmikiem musicie podać nazwy trzech drużyn, z którymi Polska zagra w grupie. No i tak, mamy tu trzy koszyki. Koszyk pierwszy, drugi i czwarty. W trzecim gra Polska, także tego koszyka nie pisałem. No i teraz z każdego koszyka musicie napisać po jednej drużynie, czyli na przykład Francja, Włochy i Turcja. I taki komentarz musicie zamieścić pod filmikiem. Także musicie podać trzy drużyny. Z każdego koszyka musicie wybrać po jednej drużynie i napisać w komentarzu. Myślę, że konkurs bardzo fajny, także życzę Wam powodzenia. Trwa do jutra, do soboty, do godziny 18. Wtedy będzie losowanie. No i wtedy też postaram się nagrać filmik, w którym właśnie podaję Wam wyniki konkursu. Także jeszcze raz Wam pokażę tą karteczkę.
Wybieracie po trzy drużyny z każdego koszyka po jednej. Także tak by to wyglądało. No a ja Was już zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.